O tym, jaki mamy status przetworzenia dokumentów KSeF, informuje nas m.in. taka kolorowa ikonka, która znajduje się po lewej stronie przy numerze faktury. Oczywiście, gdy najedziemy na dany dokument, to też wyświetlają nam się tutaj w dymku takie szczegółowe informacje o statusie przetworzenia, o tym, czy mamy numer KSeF i kiedy ewentualnie faktura była przyjęta przez serwer. To samo też możemy sobie podejrzeć, klikając tutaj ikonkę Info. Tutaj mamy jakby całą historię komunikacji z KSeF-em i widzimy, że faktura była wysłana, następnie przyjęta skutecznie, zarejestrowana w KSeF-ie i nadany był jakiś tam jej numer KSeF. Chcielibyśmy jednak zasymulować taką sytuację, że faktura zostanie odrzucona, żebyśmy zobaczyli, jak to wygląda, i żeby to zasymulować, najprościej będzie ustawić datę wystawienia błędną, to znaczy błędną w tym sensie, że będzie to data przyszła. Dobrze, wejdziemy sobie na listę wystawionych dokumentów. Sprawdzimy, czy mamy sesję. Tak, sesja jest aktywna i możemy taki dokument spróbować wysłać. Tutaj program ostrzega nas, że data jest z przyszłości i że taki dokument zostanie odrzucony przez KSeF. Pyta program, czy chcemy kontynuować. Dajemy tak. Widzimy, że faktura jest przetwarzana, ma tutaj kolor żółty. No i serwer dość szybko odpowiedział. Faktura odrzucona. I możemy sobie tutaj wyświetlić również szczegóły, czyli odpowiedź z KSeF. Tutaj zobaczymy już konkretną informację. Tak, data wystawienia faktury nie może być późniejsza niż data przyjęcia do systemu. Czyli wiemy, w czym jest problem. Jeżeli faktura zostanie wysłana skutecznie, tak jak na przykład ta, to nie możemy jej oczywiście później ani poprawiać, ani usuwać. Faktura jest tak jakby zablokowana do celu dalszej edycji, gdyż wiemy, że była wysłana do KSeF-u, a stamtąd już faktury się nie usuwa, nie poprawia. Jedynie można skorygować. Więc tutaj nic nie możemy zrobić. Natomiast w przypadku takiej faktury, która została odrzucona, oczywiście możemy ją poprawić.
Wiemy, w czym był problem, więc ustawiamy sobie tą datę poprawnie i spróbujemy ją wysłać jeszcze raz. Czyli faktura jest poprawiona, klikamy wyślij i czekamy na odpowiedź serwera. No i proszę, widzimy, że faktura jest przyjęta. Od razu mamy, jest numer KSeF nadany, jest zarejestrowana i jest przyjęta w trybie online. Czyli tutaj łatwo możemy zobaczyć, że wyeliminowaliśmy ten błąd i skutecznie wysłaliśmy fakturę do KSeF-u.